Cześć, z tej strony Kasia. Zapraszam Cię do medytacji, gdzie połączysz się z sobą i całym istnieniem. Znajdź proszę przyjazną przestrzeń dla siebie. Usiądź lub połóż się wygodnie i zamknij proszę oczy. I słuchając mojego głosu i muzyki, pozwól, aby Twoje ciało, Twój umysł i Twoja świadomość całkowicie się odprężyły. Właśnie tak. Weź proszę głęboki wdech i przyjmij spokój i światło do swojego ciała. A z wydechem niech odpłynie wszystko to, co Ci już nie służy. I kolejny wdech. I kieruj swoją uwagę tylko do środka. A z wydechem niech wszystkie myśli rozpuszczą się w miłości. I jeszcze jeden głęboki wdech i poczuj, jak powietrze, które wdychasz, tańczy w tobie milionami cząsteczek, jak tańczy w tobie życie. I wydech. Całe napięcie odchodzi, a ty jesteś w całkowitej relaksacji i spokoju. A teraz pod zamkniętymi powiekami wyobraź sobie lub poczuj, jaką przestrzeń zajmuje Twoje serce w Twoim ciele. A teraz poczuj lub wyobraź sobie, jaką przestrzeń zajmuje Twoje ciało w tym pomieszczeniu.
A teraz poszerz jeszcze swoją świadomość i poczuj lub wyobraź sobie, jaką przestrzeń zajmuje Twoje ciało na całej kuli ziemskiej. I rozciągnij swoją świadomość jeszcze dalej. I wyobraź sobie lub poczuj, jaką przestrzeń zajmuje Twoja świadomość w całej galaktyce i w całym kosmosie. Poczuj i zobacz, jak jesteś bardziej energią niż materią. Jak jesteś wszędzie i nigdzie. Jak jesteś zawsze i nigdy. Jak jesteś wszystkim i niczym. Poczuj i zobacz, jak jesteś czystą świadomością swojego istnienia. I kiedy Twoja świadomość sięga do gwiazd i kiedy już wiesz, jaką moc masz w sobie, niech w całym kosmosie wybrzmi: Jam jest miłością bezwarunkową. Jam jest wszystkim, kim pragnę być lub manifestować. Jam jest obecnością, światłem i mocą.
Jam jest drogą, życiem i prawdą. Jam jest głosem, który mówi w moim sercu. Jam jest głosem mojej intuicji i mądrości. Jam jest źródłem i esencją zdrowia. Jam jest inteligencją i światłem, które mną kierują. Jam jest pokojem, harmonią i spokojem. Jam jest niczym nieograniczoną wartością. Jam jest mocą i obecnością transformującą każdy lęk i zwątpienie w miłość i zaufanie. Jam jest działającą inteligencją. Jam jest doskonałym zdrowiem manifestującym się w każdym moim organie i w każdej komórce mojego ciała. Jam jest świadomym działaniem i manifestacją. Jam jest doskonałą energią każdego mojego oddechu. Jam jest nieograniczoną wiarą w siebie.
Jam jest akceptacją, miłością i spełnieniem. Jam jest wewnętrzną mądrością. Jam jest projekcją i twórcą swojego życia. Jam jest energią przenikającą całe moje ciało, umysł i duszę. Jam jest światłem oświetlającym każdą moją komórkę. Jam jest zrozumieniem, prawdą i wolnością. Jam jest pełnią i pełną obfitością. Jam jest bogactwem płynącym do moich rąk i do mojego życia. Jam jest obecnością tu i teraz miłości. Jam jest równowagą, harmonią i poznaniem. Jam jest mistrzem swoich myśli, uczuć i kieruję tam energię, gdzie pragnę, aby płynęła. Jam jest oddechem równoważącym. Jam jest obecnością działającą. Jam jest uzdrowieniem i siłą.
Jam jest świadomością swojego istnienia. Jam jest uczniem i nauczycielem poprzez doświadczanie. Jam jest indywidualnością, a jednocześnie w połączeniu z całym wszechświatem. Jam jest dzieckiem szczęścia i cały wszechświat mi sprzyja. Jam jest świadomą pamięcią tych rzeczy. I według mojej woli wypełnia mnie miłość, światło, spokój, współczucie, harmonia, dobroć, odwaga i pokora. Bezwarunkowa miłość i pełna obfitość zawsze były, zawsze są i zawsze będą moim naturalnym stanem istnienia. A teraz wróć pomału świadomością do pomieszczenia, w którym jesteś. Poczuj swoje ciało.
Połóż rękę na swoim sercu i poczuj, jak tętni w tobie życie. Możesz poruszać palcami u stóp i u rąk. Możesz się też przeciągnąć. A teraz weź świadomy, głęboki wdech i otwórz swoje oczy.